A dziś weźmiemy się za poprawę mojej bramy do stolarni. Wykonałem ją 2 lata temu, to możecie zobaczyć na moich filmach, które teraz macie przypięty w karcie. A że lecę teraz z ociepleniem, uznałem, że będzie to najlepszy moment, bo uznałem, że dam sobie taką listwę startową, zostało mi ich troszkę i po prostu tutaj ją dam równo z zawiasami, dookoła tak zrobię. A póki jeszcze nie ma tej listwy, łatwiej mi jest wyszlifować po prostu tą powierzchnię. A chcę to wyszlifować i przemalować dlatego, no głównie dlatego, że kolor nie pasuje. Nie wyszedł z puszki taki, jaki miał wyjść, podobny do okien, no ale to trudno. No i też miejsca, gdzie były wkręty, możecie zobaczyć. No nie szpachlowałem ich wcześniej, bo nie wiedziałem, jak się MDF zachowa. No i faktycznie w tych miejscach troszkę napuchło. Teraz to sobie po prostu wyszlifuję i zaszpachluję. No i łatwiej mi to zrobić teraz, po prostu szlifierką sobie będę mógł fajnie do końca dojechać, niż mam się potem męczyć z tymi listwami, z ociepleniem. Teraz jest na to moment. Mam nadzieję, że w jeden dzień to ogarnę, więc się biorę za robotę. Zaczniemy sobie od papierku 80. Myślę, że to w zupełności wystarczy. Lecimy. I lecimy ze szpachlowaniem jak najmniej, żeby potem jak najmniej szlifować. Tutaj nie ma co przesadzać. O, muszę te zakątki, bo to też muszę wszystko ładnie wyszlifować przed malowaniem. Zapomniałem, ile tu warstw była. Ja chyba ją malowałem ze 4 razy. Najpierw jakiś primer, potem, no, tu mi trochę weszło, potem kolor, potem jeszcze raz kolor inny, potem jeszcze coś. O, dużo było tego malowania. Wszystkie wkręty już mam zaszpachlowane. No i jest tego troszkę. Troszkę ich było tutaj, żeby te wszystkie płyty się trzymały. Teraz za pomocą takiej kostki zmatowię sobie te wszystkie frezowania. No jest tego też troszeczkę. Troszkę ten wzór jest bogaty w te frezowania. No i ona akurat fajnie mi tak się tu, i ona akurat fajnie mi tu wpasuje w te fałki i to wszystko muszę lekko zmatowić. Najlepiej systematycznie po jednej płycie, chociaż to widać jest, gdzie było robione, więc na tyle dobrze. Zachciało mi się frezowań. Trzeba było równą zrobić i byłby spokój. Mam już wszystko zmatowione, teraz muszę poczekać, aż ta szpachla wyschnie. Teraz będziemy szlifować całość. Leciutko to tylko zmatowuję 80, nie chciałem zrywać tego koloru, no bo to bez sensu. Malowałem wcześniej, nie wiem, 5-6 warstw, żeby teraz się pozbywać tej ochrony. To mam wszystko fajnie już. O, może jeszcze jakoś przetrę to, żeby to troszkę odpylić. No i idę po farbę i lecimy z malowaniem. Malował będę wałkiem, bo tak szybciej. Wcześniej też malowałem, tylko wałkiem gąbkowym, a teraz takim zwykłym do ścian polecę. Jak powstanie mi jakaś taka strukturka, to nawet będzie troszkę lepiej.
Zobaczymy ten czarny mat. Farbą maluję taką samą jak wcześniej, bo moim zdaniem ona się sprawdziła, jeżeli chodzi o zabezpieczenie, no tylko kolor jest inny. Za pierwszym razem jak malowałem, to miałem taki problem, że najpierw zrobiłem te frezowania pędzlem, no bo myślałem, że tak będzie lepiej, no a potem dopiero z wałka całość. I jednak były ślady. Były ślady, więc uznałem, że teraz próbuję w innej kolejności. Najpierw zrobię z wałka, potem z pędzla i potem jeszcze raz poprawię wałkiem i to faktycznie jest lepiej teraz. Bo zaraz zobaczycie, jak to fajnie wyrównam. Robię sobie po jednym, nawet nie skrzydle, bo to skrzydło to jest całe, po jednym fragmencie tej płyty. O, i teraz wałeczkiem sobie to wszystko równam, tą strukturkę. O, i teraz myślę, że to wyjdzie elegancko. Fakt, że wilgotność też jest większa, no bo <laughs> dzisiaj deszcz pada i to wolniej schnie. No ale myślę, że tak trzeba z tym robić. W przypadku takich frezowań, bo gdybyśmy to robili na płaskiej powierzchni, no to tam nie ma żadnego znaczenia. Lecimy wałkiem i tyle. Ale że mi się zachciało, wiecie, żeby było fancy, no to trzeba kombinować. I myślę, że na raz wystarczy to krycie. Nie będę tu chyba na drugi raz tego malował. Mamy to pomalowane, zobaczymy, jak to wyschnie, czy faktycznie będzie to matowe. Chociaż nawet w tym połysku to mi się teraz podoba, fajnie wygląda. Te listwy startowe przykręcę sobie już, jak to wyschnie, no bez sensu teraz dotykać tego, jak jest mokre, ale pomaluję je dopiero po tym, jak zrobię tutaj to ocieplenie, zaciągnę siatką, bo to wiadomo, zawsze to się może wtedy pobrudzić, ja tak sobie to wyczyszczę z tego kleju i na gotowo później farbą przemaluję, ale już nie będziemy na to czekać, to jeszcze chwila, zanim do tego dojdę.